Wita Was zespół Zabawa, Czesław i Tadeusz.
Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, proszę puść to na antenie, powiem ci, że to fakt, powiesz mi, że to obciach. Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie, słyszę słowa, od których was jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany, HIPHOP, bez reszty oddany,
Przejebany, potencjał niewyczerpany, chyba w DNA on był mi dany. Czekaj, fokus rak, jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty. Duszę artysty to jak jestem skromny, przezroczysty i wiesz, co mnie boli, że w głowach się upierdoli.
Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, proszę puść.